Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku vloga i w tym odcinku opowiem Ci o tym, czym jest puchnięcie i pączkowanie. To jest taki fajny opis jakby pewnych strategii biznesowych. Puchnięcie polega na tym, że jakby Twoja marka osobista, Twoje nazwisko jest coraz większe. Według tej zasady, o której już parokrotnie mówiłem, że osoby, które są bardziej znane, które jakby mają tą zbudowaną tą markę osobistą, czyli wow, znam tą osobę z, są w stanie sprzedawać więcej, bo ludzie kupią między innymi z powodów prestiżowych, że pokażą znajomym, wiesz, kto mnie uczył, uczyła mnie tata i ta osoba. Czyli najpierw stajesz się osobą znaną, sławną, rozpoznawalną, na przykład wykorzystując social media, a dopiero później jakby pracujesz nad tym, żeby zrobić marketing, żeby sprzedawać swoje produkty, czy też je tworzyć. Bo znaczy oczywiście możesz zacząć od sprzedawania mniejszej społeczności, bo wtedy jakby głównie się liczy to, co potrafisz merytorycznie, czyli na przykład jako osoba całkowicie nieznana, robiąc webinar, jesteś w stanie w czasie webinaru zbudować tą markę, czyli jakbyśmy sobie tak, takie wzięli słupki, na których jest ocena od jednego do stu, jakby na ile ta osoba, na ile jesteś dla nich ważna, na ile zbudowałeś właśnie ten autorytet, no to osoba, która wchodzi na webinar, na przykład ma, jesteś dla niej od jednego do stu, to jest na pięć, czyli na tyle jakby tobie ufa i tak dalej, ale to, co pokażesz na webinarze, czyli przekażesz jakąś tam część wiedzy i się popiszesz tym, co potrafisz, no to powoduje, że gdzieś tam pod koniec webinaru już masz siedemdziesiąt, nie? I to powoduje, że ludzie są w stanie od ciebie kupować, ale gdybyś miała ten autorytet na poziomie stu, czyli w ogóle jesteś moim mistrzem, no to wtedy sprzedawanie jest tylko formalnością, no bo jest taka bardzo prosta zasada, że ludzie najpierw kupują ciebie, dopiero później twoje produkty, czy też jakieś inne rozwiązania, usługi i tak dalej. Więc, więc warto mieć ten proces puchnięcia, czyli jestem coraz bardziej znaną osobą, coraz bardziej ważną w oczach tych osób, a pączkowanie polega na tym, że sprzedajesz na przykład swoje licencje. I można to ze sobą łączyć, na przykład Harv Eker jest takim przykładem, gdzie łączy te dwie rzeczy, czyli ma zbudowaną markę jako autor książek i tak dalej, podcastów i tak dalej, ale do tego też robi jakby swoją taką franczyzę, czyli ma swoich trenerów, którzy płacą mu jakby licencję i za możliwość używania ich jego nazwiska podczas szkoleń, czyli notabene on się mógł sklonować, czyli klonowanie w biznesie i pączkowanie, tak żeby to prosto zrozumieć. Czyli możesz to ze sobą łączyć, na przykład to robi Robert Lewandowski, który ma nazwisko i na przykład żebyś chciał się u niego zareklamować, to kosztuje to tyle i tyle, ale na przykład ma też marki typu restauracje podpisane jego nazwiskiem i, i też na tym zarabia, nie? Czyli pączkowanie i puchnięcie, plus też klonowanie. Klonowanie na przykład to jest to, że możesz być w kilku miejscach naraz, czyli na przykład właśnie możesz mieć, czyli możesz na przykład właśnie sprzedawać swoje licencje albo właśnie na przykład robić automatyczne webinary.
Chociaż pewnym takim klonowaniem siebie to jest to, że ludzie na przykład mogą wykorzystać Twój materiał nagrany wcześniej, czyli zamiast odpowiadać na każde pytanie Twojego jakiegoś odbiorcy. Dzisiaj też miałem klientkę, która działa między innymi w branży M L M na konsultacji i ona właśnie szuka takiego rozwiązania, żeby nie robiła biznesu łyżeczką, czyli kopanie studni łyżeczką, tylko żeby na przykład właśnie nagrała sobie tutoriale i w momencie, kiedy jakiś klient się o coś pyta, to żeby nie marnowała tej godziny czasu na tłumaczenie, tylko żeby wysłała link do nagrania. Więc dzięki temu masz więcej wolnego czasu, marka pracuje na Ciebie, bo wtedy możesz podnosić ceny, bo jak masz wysoką markę, to też masz wysoką marżę, więc możesz podnosić ceny, czyli mniej pracujesz i więcej zarabiasz. Czyli ja budując swoją markę też mogę cały czas podnosić cenę za konsultację i cały czas sondować, na ile mogę tą cenę podnieść, czyli notabene pracuję mniej, zarabiam więcej. Do usłyszenia w kolejnym odcinku vloga.